W tvn24 czas na magazyn Dzień po dniu. Marta Klos, dobry wieczór. Sport na początek. Drugie miejsce wczoraj i drugie dziś. Dawid Kubacki w Zakopanem zdobył kolejne podium, walcząc z rywalami i walcząc z wiatrem. Pierwszy był Granerud. W Zakopanem było blisko, w Dakarze udało się rozbić bank. Eryk Goczał został najmłodszym zwycięzcą rajdu w jego historii i w historii polskich startów to był najlepszy rajd. A sportowe emocje jeszcze przed nami, bo dziś w nocy rusza Australian Open. O czwarty wielkoszlemowy tytuł walczy tam Iga Świątek. Jak zawalczą one, przekonamy się za 2 tygodnie. Psi wolontariusze u nas dziś też. Dawid Kubacki drugi w konkursie indywidualnym Pucharu Świata w Zakopanem. Wyprzedził go dzisiaj Norweg Halvor Egner Granerud, a trzeci był Stefan Kraft. W pierwszej dziesiątce znalazł się jeszcze Kamil Stoch, a do 30. miejsca Polaków jest jeszcze trzech. A kolejna próba, kolejne skoki za 2 tygodnie. Sportowych sukcesów Polaków to jeszcze nie koniec. Eryk Goczał zwyciężył w rajdzie Dakar. Zaledwie 18-letni zawodnik z Polski wygrał dzisiaj wyścig w kategorii lekkich pojazdów. I zanim o tym, co podczas rajdu się działo, posłuchajmy, co mówił sam zawodnik o tym sukcesie. FC Barcelona sięgnęła po Superpuchar Hiszpanii. Drużyna Roberta Lewandowskiego wygrała w finale z Realem Madryt 3-1 i Lewy miał w tym swój duży udział. Sport, przy nim pozostajemy. Czwarty wielkoszlemowy tytuł to jej marzenie. Melbourne, miejsce, w którym zamierza po niego sięgnąć. Iga Świątek o 9 rano zagra swój pierwszy mecz i to zapowiedź tego, co w ramach Australian Open od dzisiaj będzie się działo przez 2 tygodnie. Jarosław Kostkowski. Sędzia Paweł Juszczyszyn znów ścigany za podważanie statusu sędziów. Grożą mu 3 postępowania dyscyplinarne i zawieszenie, mimo że w tym samym czasie w Sejmie trwa batalia o KPO. Jednym z kamieni milowych, jakie musi wypełnić Polska, jest praworządność, a zawieszanie sędziów za stosowanie prawa praworządnością nie jest. Katarzyna Kolenda-Zaleska. Wołodymyr Zełenski zabiera głos po tragedii w Dnieprze. W ataku rakietowym zginęło tam co najmniej 30 osób. Poszukiwanych jest ponad 40. Prezydent złożył kondolencje rodzinom ofiar i zapowiedział, że walka o życie ludzi uwięzionych pod gruzami bloku będzie trwała tak długo, jak długo będzie szansa na ich uratowanie, a tych z każdą godziną jest coraz mniej. Andrzej Zaucha. Katastrofa lotnicza w Nepalu. Jak dotąd z wraku samolotu udało się wydobyć 68 ciał.
A trzy ciężko ranne osoby trafiły do szpitala. Maszyna rozbiła się na zboczu wzgórza w pobliżu lotniska w Pokharze w centralnej części kraju. W Łodzi prokuratorskie śledztwo w sprawie śmierci dwóch młodych osób. Ich ciała z ranami kłutymi znalezione zostały w nocy. Do tragedii miało dojść w wynajmowanym przez nich mieszkaniu. W sprawie zatrzymany jest 35-latek, który wieczorem przebywał tam razem z nimi. Nie ma Pegasusa, są inne narzędzia działające niemal dokładnie tak samo. Są, a właściwie będą, bo na razie jest tylko przelew. Policja ma je otrzymać i stąd opozycja pyta dziś o ich zastosowanie. Pyta i przypomina, że zakup oprogramowania znów pokrywa się z wyborami. Jacek Tacik. Dziś rano zmarł Marek Gaszyński, dziennikarz i prezenter. Psi wolontariusze na ulicach Poznania, o nich powiemy teraz, zagrają z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy za 2 tygodnie, a ponieważ liczy się każdy grosz, to kwestować mają tam cały weekend. Oto jak się przygotowują. A celem orkiestry w tym roku jest walka z sepsą. Sprzęt do jej diagnozowania potrzebny jest każdemu z nas, bo wbrew wyobrażeniom każdego z nas w każdej chwili sepsa może zaatakować. Rocznie umiera na nią kilka milionów osób, a to więcej niż na choroby nowotworowe. Marta Balukiewicz. Niewłaściwa reakcja organizmu na zakażenie. Tym sepsa jest. Skąd się bierze i kto najbardziej jest narażony? Na te pytania w Faktach po Faktach odpowiadała profesor Katarzyna Dzierżanowska-Fangrat. Będzie okazja do tego, żeby o sepsie mówić zdecydowanie więcej, a finał za 2 tygodnie. W magazynie to dzisiaj wszystko. Dobrej nocy. Do zobaczenia.